Cześć. Wróciły upały. Mamy znowu po trzydzieści parę stopni, co z jednej strony jest dobrą rzeczą, bo po ostatnich ulewach czekałem, aż przeschnie dziura i będę mógł ją wykopać. Więc w końcu zacznę ją kopać i będzie to już dziś. Z drugiej strony jest tak cholernie gorąco, że tam pot będzie leciał po dupie i to tak zdrowo. Ale odpaliłem już swoją lodówkę. A moja lodówka to nic innego jak wiaderko, które napełnia się wodą zimną ze studni, którą też zrobiłem sam, bo lubię robić sam. Dlatego tak to robię. Nie biorę żadnych sprzętów i tak dalej. Jeżeli jestem w stanie to zrobić ręcznie, to robię to własnymi rękoma, bo tak lubię. Ale wracając do tego. Zamówiłem chudy beton na piątek po południu. Więc ciąży na mnie odpowiedzialność, że do piątku, a raczej czwartku wieczorem wykopię to wszystko. Mamy poniedziałek. siedemdziesiąt metrów. Dam radę. Także ściągam z siebie ciuchy, bo w ciuchach to raczej tego się kopać dzisiaj nie da. Jakiś krem do opalania, czapka na głowę i do kopania. Hej!
Okej. Dziś bez tańców i wygłupów. Mamy wtorek, piętnastego sierpnia. Od dziś wszyscy sąsiedzi na wsi będą mnie wyklinać, przeklinać i stawiać znaki krzyża, bo mamy jakieś święto, a, a ja będę pracować. Trudno. Wczoraj pokopałem przez jakieś pięć godzin. Eee, przewaliłem około dwudziestu metrów. Eee, dzisiaj no, jest siódma rano. Eee, specjalnie wyjechałem trochę wcześniej, żeby zanim przyjdą te ostre upały, to jeszcze przy tej no, mniejszej temperaturze tak troszeczkę pokopać. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ale mam nadzieję, że dziś będę miał większość tego już ogarnięte. Zobaczymy, na ile starczy mi sił. Jestem całkiem dobrze przygotowany. Mam dużo butelek z płynami. Jadę kopać.
Dzisiejszy wykop sponsoruje Cytrynówka. Udało nam się. Jest dwadzieścia po dziewiętnastej. Obkopaliśmy wszystko dookoła. siedemdziesiąt metrów. Bez jednej stopy. Tą stopę zostawiam sobie na jutro, bo dziś już brak sił. Brak słów, szczerze mówiąc, bo nie sądziłem, że jest, będziemy w stanie ogarnąć to w jeden dzień. Ale wykopaliśmy. W przeliczeniu na metry sześcienne wyszło jakieś dziesięć metrów sześciennych gliny. Sprawdziliśmy na internecie, ile waży taka glina. Metr, metr sześcienny waży od tysiąca sześciuset to sucha glina, dwa tysiące kilogramów, czyli dwie tony, to mokra glina. Więc przewaliliśmy prawie dwadzieścia ton gliny. Nie wiem, jak będą nasze plecy wyglądać, ale to budujemy dla siebie, nie dla kogoś, więc ten raz wysiłek w ciągu życia myślę, że można odwalić. Zbieramy się stąd i kończę to jutro, przygotowuję i piątek B piętnaście. Hej!
Witam w środę. Nie za wiele dzisiaj materiału, ze względu na to, że tak ostro świeciło słońce, że kamera się przegrzewała i wyłączała. Ale wpadłem dzisiaj, aby wykopać stopę, która została mi z wczoraj. No i nie zgadniecie, właśnie zaczyna padać. Bo przecież dopiero co to wykopałem, co nie? Jak pech to pech. Eee, Na dzisiaj to w zasadzie wszystko. Muszę trochę odpocząć, bo wczorajsze kopanie dało mi trochę w kość. Ale nie jest źle. Mała kontuzja łokcia. I to będzie jeden z tych filmów, który powie wam, nie kopcie tego sami, tylko zamawiajcie mini koparkę. E, dzisiaj jeszcze, zanim oczywiście zaczęło się to, przygotowałem sobie około setki takich małych dystansów już z wkrętami. Poprzykręcam je sobie do szalunku jutro. Zniweluję wszystko, żeby wiedzieć, na jaką wysokość ma dojść chudziak. I to w zasadzie tyle. Fajnie. Tego mi było trzeba. To tylko ten deszcz, żeby znowu mieć tam basen. Zmywam się stąd.
Niby to pada, niby to nie pada, ale robotę trzeba zrobić. Więc tak, wszędzie, co metr, co półtora, poprzykręcałem sobie tu, tak jak widać, takie malutkie dystanse. Ułatwi mi to widoczność jutro, jak będę wylewał, do jakiej wysokości mam wylać chudziaka. I właśnie przyszedłem się z metrówką, żeby zmierzyć dystans pomiędzy tu dołem i górą. Więc mieszczę się w normie, tak? Miało być czterdzieści centymetrów, no to tu jest prawie. I tak na każdym sprawdziłem, to w normie dziesięć milimetrów jestem na wysokościach, więc poprawiać tu już nie mam zamiaru nic. Niestety tyle co napadało, no to oczywiście zrobiły się kałuże. Nie wnikam w to. Beton będzie to musiał wyprzeć jutro. Także gotowy na chudziaka. A raczej na B piętnaście, bo tu już niby chudy nie jest. Ale B piętnaście jako chudziak. Więc zbieram siły na jutro i pewnie zejdzie z tym jakieś pół godziny i będzie po robocie. Także do jutra. No cześć. Pomyślicie sobie. Już zdążył osiwieć? Jeszcze nie zdążył cokolwiek zbudować. I pewnie osiwieje przy tej budowie, ale nie. Docinam moją kostkę brukową, aby przygotować się na wrzucenie zbrojenia. I nasuwa się kolejne pytanie, czemu docina kostkę, skoro miał wylewać chudziak? Chudziaka w tym tygodniu nie będzie. A dlaczego? Dostałem po południu telefon z betoniarni, że pompa, która miała przyjechać do nas, zepsuła się i prawdopodobnie nie naprawią jej do końca dnia. Więc wylewanie chudziaka przechodzi na następny tydzień. Możliwe w poniedziałek. Ale to muszę poczekać na telefon. No i standardowo burza, pada i kolejne obsuwanie się ścianek. No ale cóż, taka historia. Moja historia budowania domu dla siebie.
Nie nagrywam tutaj jakiegoś poradnika, jak budować dom czy coś w tym stylu, a bardziej opowiadam swoją historię. Więc nie róbcie tego, co ja robię, bo nikomu tego nie polecam. Ja to robię tak, jak umiem i, i tyle. W tym tygodniu to chyba wszystko. Wracam do cięcia bruku i będę musiał wymyślić sobie coś do roboty do poniedziałku. Do następnego razu. Hej.